Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy sobie o przepustce sezonowej. Będzie to taki poradnik, przedstawię Wam wszystko raczej, co musicie wiedzieć. Też to nie ma tego nie wiadomo jak dużo, więc myślę, że wszystkie te informacje sobie zawrzemy. Aktualnie, gdy to nagrywam, przepustka trwa 67 dni. Pewnie, jeśli dobrze się to przyjmie, to w przyszłości będą tą przepustkę dawać. Nowe edycje tego, może wtedy coś się minimalnie pozmienia. Natomiast w przepustce możemy sobie robić misje. Mamy je dzienne, tygodniowe i sezonowe. No i jak nazwa wskazuje, dzienne codziennie się resetują, tygodniowe co tydzień, no i sezonowe mamy raz na sezon po prostu, no i one wymagają już tego czasu bardzo dużo. I dostajemy tutaj nagrody. Nie wiem, jak to nazwać w sumie, to progres. I jak sobie właśnie uzbieramy, na przykład 200, no to ja będę miał pierwszy poziom. No i tak w kółko, aż sobie wbijemy, jak jest tu poziom maksymalny, 60, nie? No i za każdy poziom możemy sobie odbierać nagrody, które są tutaj pokazane, więc tu w sumie chyba wszystko jest powiedziane, no. Mamy to sobie wypisane i można sobie to po prostu klikać i wbijać ten poziom. Idziemy do nagród. No i na przykład za pierwszy poziom mamy monety sezonowe, nie? Co one robią, na co możemy je wydawać, już Wam powiem. No natomiast tu możemy sobie przelecieć. To jest darmowa przepustka dla każdego. I tu na pewno z ciekawszych rzeczy, oprócz tych monet, no to mamy premium, nie? To jest fajna sprawa, bo możemy sobie za friko takowe premium zdobyć, nawet no, w dużych ilościach. Na końcu mamy drakeny. Ale mamy też no przepustki, które trzeba kupić. Złotą i czerwoną. Złota daje tutaj też jakieś inne różne ciekawe nagrody. Natomiast czerwona stricte te monety sezonowe. Po prostu w dużych ilościach. O, tutaj jeszcze mroczne mamy w złotej. Też w dużych ilościach. Dobra. No i na co możemy te monety wydać? No, idziemy sobie do Harolda. Patrzymy ofertę. No i ja mam aktualnie ich 0. Ale tu po prostu możemy to sobie wydawać. Druga zakładka jest dosyć ciekawsza, bo mamy, no właśnie, chociażby letnie przesilenie, runka tutaj z eventu wiosennego, zimowa, także po prostu no fajne to są rzeczy. Jeszcze tu mamy maliny, fajne tu są rzeczy na pewno i no też jak ktoś tego nie ma, to fajnie można sobie to pozgarniać, możemy jedną maksymalnie taką kupić, ten składnik po prostu. No i jest tu też więcej innych rzeczy. Też jeśli chodzi o to, ile możemy uzyskać monet, no to po prostu z darmowej przepustki tych monet możemy zgarnąć 600, z tej złotej tutaj przepustki możemy 2500 takowych monet. No i jeśli chodzi o tą czerwoną, to mamy 6992, no 7 koła, także no bo ta czerwona jest no chyba tylko w to, nie? Tylko właśnie mamy te monety sezonowe, a no i tego renifera jeszcze. Więc tak to się prezentuje.
No i cóż, szkoda na pewno, że jest free. Nie możemy sobie odebrać no ani jednego tutaj składnika. To jest na pewno słabe. No i trzeba to po prostu kupić, <laughs> żeby sobie móc pozgarniać te rzeczy. Także no. Czy warto to robić? No jak grasz w giereczkę, tak czy siak sobie daily klikasz, to myślę, że spoko. To jest właśnie też fajny kontencik, że no coś jest, zawsze jest coś tam dodatkowego, nie? No a z tej free przepustki to co? No te premki najbardziej. Przy okazji też zgarniemy te monety, więc może jak nie uda ci się i tak ich uzbierać, tych monet na, no bo się nie uda, na ten składnik, no to jakaś kolejna edycja, może jakiś kodzik jeszcze wleci, ewentualnie te inne rzeczy, które można sobie tu po prostu kupić. To chyba tyle, więcej raczej tu nie ma nic do dodania, tak się prezentuje ta nowa rzecz. No i co? Spoko, że to dodali, bo zawsze coś tam do roboty, no to, że są aż dwie przepustki, to trochę lipa. Najbardziej szkoda, że po prostu nie można w tej darmowej chociażby tych dwóch koła odebrać i sobie chociaż ten jeden składnik kupić. No nic, to chyba tyle. Dzięki za dziś, cześć, pa pa.